Podmieniamy sobie zdjęcia, opisy, dodajemy cienie i teraz interakcje. Po najechaniu myszą ustawimy sobie scale, czyli powiększymy delikatnie nasz element. Zastosujemy to do klasy, żeby nasze wszystkie elementy po prostu działały na tym samym triggerze. I sprawdzamy, jak wyszło. Teraz sobie dodamy sekcję kolejną, <clears throat> która będzie takim jakby przerywnikiem strony. Ustawimy tutaj bardzo fajny element. Podczas przewijania strony zdjęcie będzie jakby schowane w dole sekcji. Dodajemy sekcję z partnerami, stylujemy, dodajemy stopkę i właściwie mamy gotową jakby stronę, tak? Stronę home. Dostosujemy ją jeszcze tutaj responsywnie, żeby wszystko nam działało ładnie. Ustawiamy sobie gridy, sprawdzamy wersję typowo na telefon i w zasadzie mamy gotową stronę główną.